Teraz skup się, bo przeanalizowaliśmy kredyt hipoteczny pod kątem błędów i rozwali Ci to głowę. Kredyt hipoteczny na siedemset tysięcy złotych na trzydzieści lat, w dwa tysiące dziewiątym roku podpisana umowa w największym banku w Polsce i mamy tutaj kilka wartości, mianowicie na początek odsetki zapłacone do dzisiaj z WIBOR-em, czyli dwieście czterdzieści cztery tysiące czterysta dziewiętnaście złotych do zwrotu dla klienta, który zapłacił do dnia dzisiejszego. I druga wartość to dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy czterysta dwadzieścia osiem złotych umorzone na pozostały okres kredytowania. Czyli w sumie pięćset dziesięć tysięcy osiemset czterdzieści siedem złotych oszczędności dla klienta, wywalając całkowicie z umowy WIBOR, bo bank zachował się z nim nieuczciwie i nie poinformował w ogóle w związku z podwyższaniem stóp procentowych. A co za tym idzie z przerzuceniem odpowiedzialności na klienta, bo wiadomo, bank zawsze jest tutaj wygrany w tym przypadku. Dodatkowo będziemy walczyć dla klienta o obniżenie rat o tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt złotych, czyli z czterech tysięcy dwustu czterdziestu trzech złotych spadnie do dwóch tysięcy dwustu siedemdziesięciu trzech złotych. Jeśli spłacasz kredyt hipoteczny i chcesz sprawdzić, ile możesz odzyskać, bo na bank będą błędy, to podeślij na mojego maila w celu bezpłatnej weryfikacji i chętnie Ci pomogę powalczyć z bankiem.